I witam w kolejnej już ostatniej części z przecieków Junior Eurovision dwa tysiące dwadzieścia cztery. I dzisiaj komentuję, tak jak mówiłem, największe smętne gówno, wie, największe smętne gówno na depresję, na zabijanie się, na się. Piosenka od Polski Dominik Altogo i to chyba będzie najgorsza nota. Bo chyba ładnie śpiewa, ale ta piosenka to jest istny, wielki, istne wielkie gówno, shit totalny, bez gustu muzycznego i z lat osiemdziesiątych. Drugą piosenką, która chyba myślę, że wygra w tym odcinku, to będzie Irlandia, bo wyciszyłem trochę część tej piosenki i to jest Irlandia Le Ciel od Ir- Irlandii. Może w końcu piosenka lepsza od Irlandii, bo rok temu jej piosenka Irlandii była chujowa, samo dwa lata temu też była taka sama. I kończąc całą, całe przecieki Junior Eurovision dwa tysiące dwadzieścia cztery, zaczynam piosenkę od Leo Cosmic Friend od Armenii. Zobaczymy, czy przebije piosenkę rok temu, bo poprzednia piosenka od Armenii miała chyba dziewięć na dziewięć, jak, jak pamiętam dobrze. I ten film normalnie się pojawił czterdzieści pięć, bo od, od, tego, od tego dnia do, do pierwszego grudnia, bo mam wycieczki i mam luźniejszy klimat, e, dzień to normalnie o czternastej czterdzieści pięć będzie powiedzieć lub trochę, trochę później, zależy jak będę kończył e, szkołę. Więc zaczynamy od... I w karcie macie poprzednią, przeostatnią część, gdzie wszystkie piosenki mają tą samą cenę, ale były lepsze od Polski. Więc zaczynam, ile ta piosenka w ogóle Polski ma wyświetleń? Jakim chujem zdobyła to dwieście dziesięć tysięcy? Jakim ciulem zdobyła piosenka dwieście dziesięć tysięcy? Jakim cudem ona zdobyła tyle wyświetleń? Jakim cudem? Dobra, e, idziemy, idziemy. A jak ja na YouTube, to wiadomo, że to będzie przy każdej przy piosence dalej. Super chodzenie, super chodzenie z Minecrafta. Mhm, fajnie, fajne drzwi zajebiste.
One
Zaczynamy smętnym dniem, smętnym gównem.
for all, all for one. Połączeni siłą,
Ale zawsze Polska robi polsko-angielską piosenkę. Zawsze.
aby zmieniać świat. Zburzyć mur dzielący nas.
A ja tego tego stylu tylko dlatego, że dla Solidarności Jąder, ale to piosenka jest gówniana.
Wszyscy razem, ty i ja i każdy z nas. Proszę nie mów, że mam jeszcze czas.
A czemu w ogóle nie nagrałem? Przecież rok temu, jak miałem krzaka, to był jakiś palat, to jakiś kurwa cukier zrobione.
Przede mną wiele dróg.
Przecież to jest tu nagrywane.
Ja wiem, Razem jesteśmy silni, uwierz mi, kto jak nie my.
I ja mam dziś temat, mamy że w tym roku wszystkie piosenki, wszyscy wykonawcy mają dziewięć lat mają. Od ośmiu do dziesięciu, jedenastu lat mają. Tylko chyba Francja jest, ma trzynaście i Estonia.
Wszyscy razem, ty i ja, połączeni
Mhm, połączenie z siłą smętności, normalnie piosenka idealna do cięcia się i użalania się na stronę swoim życiem, co nie? Normalnie perfekcyjna.
siłą, aby zmieniać świat.
Coś się stało z wami, Polacy, taki gówno daliście w tym roku, że ty nie wygrasz. Ja cię tak zdziwię, jak Polska będzie w top piątce. Ja się tak kurwa zdziwię, że ona będzie w top piątce. To ja się tak zdziwię, że normalnie nie wiem. Chyba wyjdzie ze mnie demon.
Zburzyć mur dzielący nas. Wszyscy razem,
Ale już na pewno będę głosował na Cypr, na Polskę dla i dla i na e, Hiszpanię.
i ja i każdy z nas. Proszę nie mów, że zaczekać mam. Rozumiem, czuję i co wiem. Na mojej drodze do marzeń, uwierz mi, nie stanie nic. One for all, all for one. All together we can change the world again.
No troszkę się zabujnęło.
Let's be one, the time has come. All together we can break the wall again. I'm not afraid to bloom like a flower, to live na mojej drodze do marzeń. Uwierz mi, nie
Czy według jego marzenie to jest kwiatek?
stanie nic. One for all, all for one. All together we, we can make the
Czy on, czy on tam kurwa czeka, patrz, co on to robi, co on tu czekaj.
We can
Co, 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 co to by, co to było? Co to było?
We can
Co, co to miało znaczyć dałem mi ręką?
No jak ja mam to ocenić? sześć na dziesięć. Mówiłem, że będzie najgorszy miał ocenę Polska. sześć na dziesięć. No to jest smutne gówno, to ani jest rytmiczne, ani to nie jest... No, no, śpiewanie jest ładne. Ale jakby nawet zrobili teledysk ładny do tego, a nie jakieś po prostu studio, to może bym dał siedem na dziesięć. To jak mówiłem, że Polska będzie najgorsza, to ja, to ja to mówiłem. Co, co to mówiłem? Ale w ogóle w tym roku nie było... Nie, na razie jeszcze, no tego jeszcze. Nie było jeszcze... E, jeszcze nie, nie, mia, nie miałem jeszcze, nie było żadnej piosenki cztery na dziesięć, trzy na dziesięć. No na razie Polska najgorsza, to jest smutne gówno, jest słabo zrobić tę piosenkę. Była lepsza ocena, a nie takie smutne gówno z lat osiemdziesiątych kurwa. No ale próbowali to pobić trochę, ale przebić trochę to dać, ale i tak to wychodzi wyszło gówniane. <laughs> To tylko nakidanie. No co mogę powiedzieć? No zaczynamy zajebiście piosenkę, normalnie smutne gówno. trzy na dziesięć, to i tak dobry jak na Polskę dałem ocenę, bo bym mógł dać gorszą, ale dla solidności jąder, jakby to była baba <laughs> i śpiewała piosenkę, to bym dał o dwie ocenki mniej, albo o jedną ocenkę mniej. Bo dlatego ja głosuję na to, bo pierwsze jest od dwudziestu chyba dwóch, nie, dwudziestu jeden konkursów. W końcu jest chłopak, zawsze był baba, zawsze była i w końcu nagle chłopak przegrał, przeszedł weryfikację i wygra Polskę. Zobaczymy, jak wygra Polska, to ja się kurwa się dziwię. Lecimy od Irlandii, ja wiem, że Irlandia będzie na piosenkę, usłyszałem, przypadkowo sobie włączyłem i ta piosenka będzie o wiele lepsza. Więc zobacz, pewnie to będzie Irlandia najlepszą piosenkę. Os-, najlep-, z ostatniego zestawu piosenek Irlandia najlep-, miała nice song i tyle, najlepszą song. Z ostatniego zestawu piosenek Irlandia miała najlepszą. I tyle. Najlepsze, bo nie wiem jak powiedzieć, ale bo ta, jak widziałem początek tej Armenii piosenki to takie podobne do Polski. Jeszcze w innym języku. Enia, czekaj, Enia Cox Dempsey Lecielier. A te też robiłem w Chorwacji, zajebiście, to zrobiłem w Chorwacji, świetnie.
Mo chroí ag preabadh san oíche boga.
No i już się zaczyna lepiej niż w Polsce. I już się lepiej zaczyna niż w Polsce. No cóż.
Chomh sciobtha thú ag iarraidh mo ghlór a ligint amach ach níl fhios a'm
A w ogóle zauważyłem, że w ogóle teraz w tym roku nie ma Wielkiej Brytanii ma. Bo dlatego, że Wielka Brytania wyszła z Unii, dlatego rok temu Wielka Brytania miała piosenkę, na mieszkaną miała. Ale to wchodzi w politykę, co nie? Ale to chyba wchodzi w politykę, co nie? Ja wam mówię, co nie? A jakby tak wchodzi w politykę, mówię, Wielka Brytania odeszła z Unii i miała najgorsze miejsce. To tak wchodzi w politykę, co nie? To tak wchodzi w politykę. Eurowizja zwykła.
an mbeidh muid in ann ag streachailt ach beidh mé cróga
No i tu się zaczyna coś dziać. I jest teledysk jako taki, jak na razie jest ten i bardziej rytmiczna linia od polskiego gówna smutnego. Znaczy on sero, Dominik sero ładnie śpiewa i naprawdę mogli mu dać inną piosenkę i na pewno piosenkę by było o wiele lepiej, tak jak śpiewał tam piosenkę, jak śpiewał tam, to sero mógł wygrać tę piosenkę, bo ta piosenka, bo on śpiewa sero ładnie, ale piosenka jest takim smętnym gównem, jakiego świat nie widział, nie wiem czy nie gorszy od Sarah James. Nawet chyba nawet powiem, że gorszy od Sarah James jest.
Le gliondar ar mo chroí, leatsa le mo thaobh, canadh os
To taki jakby pop, taki, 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 nie no nie, K-pop nie, ale taki pop.
cionn dhuitse a stóirín. Na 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 na. Ar nós
No i się zaczyna klubówka i dobrze, to, to, tak, takie piosenki Polska uczy, tak nie obejrzy, Polska uczy się, takie piosenki trzeba robić, a nie takie smętne gówno.
Tá neart le foghlaim agam go fóill.
Albo dam coś takiego, że tylko Polska zrobiła najba najbardziej smętną piosenkę, no nie przed gówno, choć nie, można przecież smętne gówno. Więc będzie Polska zrobiła najbardziej smętną piosenkę i załamane będę, świetnie, zajebista miniaturka. Coś innego będzie.
Crochta mo chrú, ach táim níos láidre fós anois. Mar bím
No bo ona może mieć trzynaście lat.
caoineadh ort is tagann faoiseamh orm mar dreapadh mé aon sliabh ó feicfidh tú.
I na pewno jest od poprzedniej piosenki z Irlandii. Bo piosenka z Irlandii powstała rok temu, to jest wers, to jest ta wers, to jest piosenka, piosenka Polka w tym roku.
Ar nós cosúil le réalt thuas san aer, le chéile, le chéile, le Stone brú mo réalt thuas san aer, le chéile, le chéile, le Ar aon mhór amháin solais, réidh le n-eitilt anois.
Ładnie, żeby chyba tylko w tym roku będzie tylko jedna piosenka, która będzie, która, która będzie Hiszpanią. <laughs> No cóż.
Scian faoi mo chroí is iomaí, is iomaí cúrsa saoil. Na na na, na na na,
No i to jest piosenka kolejnej Eurowizji. Uczcie się, uczcie Polskę. Znaczy nie, nie wiem. Ja jest, to jakby był chłopak, to jeszcze jakby jakiś, taki, jakiś zespół będzie, albo duet będzie e, na Polskę. Bo już chłopak był, niech zaraz to będzie, tylko błagam, zróbcie lepszą piosenkę, bo takie z gówno to się nie wybijam. Nie wiem, jakim cudem wybiło, dostało Polskę dwieście wyświetleń. W ciągu dziesięciu nie wiem, jakim chujem dostało. No taka rytmiczna klubówka, co nie? No taka rytmiczna klubówka, no i co mogę powiedzieć, lepsza od Polski, ale nie taka dobra, żeby na osiem na dziesięć daję to siedem na dziesięć. Mogło jest dobrze, ale mogłoby zawsze lepiej. Zobacz, e, więc siedem na dziesięć, no nie, nie, nie chcę powiedzieć lepsze, więc po prostu Polska zrobiła najbardziej smętną piosenkę, bo Polska zrobiła smętne gówno na Eurowizję. <laughs> To na przykład to, albo sobie e, Polska zrobiła smętne gówno na Eurowizję, albo Polska zrobiła najs-, najsmętniejszą piosenkę na konkurs. No, to się zmieści. Na razie będzie tylko na pewno Polska zrobiła najsmętniejszą piosenkę. Najsmętniejszą piosenkę i zaczynamy już ostatnią pioseneczkę od Leo Cosmic Friends. I za chwilę będę robić tą, gdzieś tam parę po minucie, pewnie minuty wstęp. Tu gdzieś w drugim już dam całą playlistę z przygód. Nie, nie, nie robiłem. E, nie robiłem czegoś jak, jak rok temu, że bo był, ale był strasznie krótki był. Jakby to było tak tylko dwie minutowy film, jak to było e, rok temu. To by taki film się pojawił wcześniej. No ale cieszę się, że w końcu jest w Hiszpanii, nie? Ma w Madrycie.
Welcome to my world, I take you to the place where
O, ten już widzę, no, no to się coś ciekawie.
dreams will come alive, where we can reach the sky.
On wygląda jak młody Elvis! On wygląda jak młody Elvis wygląda. Jak młody Elvis wygląda. No jak młody Elvis wygląda? On ma z dziewięć lat może max, albo osiem lat. Kurwa, młody Elvis.
No normalnie to jest młody Elvis. To jest młody Elvis. No i on ma osiem dziewięć lat. No wszyscy, wszyscy uczestnicy w większości mają po od ośmiu do dziesięciu, jedenastu lat. Są tylko trzy osoby, gdzie mają trzynaście. Jest to Francja, ee, Estonia i Irlandia. Bo wiem, że Francja robi znowu pieniądze. Czy znowu będzie takiego, że jak znowu wygra Francja, to mnie chuj szczeli. No normalnie też ma ciuchy jak Elvis. Kurwa, to jest młody Elvis.
Ով տարբեր շատ ու նման չի, չի խոսում ոչինչ, բայց հասկանում եմ աչքերից, որ վախենում ա շատ լույսից ու ձայներից։ Oh, but it's hard to decide.
Ej, fajne, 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 ale chyba młody Elvis.
Should I stay or follow your side? You're the reason I feel the magic inside. Tonight. Հիմա հիմա նա, նա իմ տեղը կիմանա, ու էլի անսպասելի կգա։
<laughs> Ile tam się tę piosenkę ma? dwieście wyświetleń, ohoho! W ilu, w ilu w przeciągu ilu? cztery, no to więcej Polska ma, ale hoho! No to jak... No, przecież chyba Armenia wygrała. To jeszcze nie chyba Armenia wygrała, bo ja chcę zobaczyć znowu, ja chcę, ja chcę zobaczyć, e, albo że wygra Hiszpania znowu. Jak wygra Polska, to będę też szczęśliwy. Ja więc nie uwierzę, że wygra Polska z tym meczem głównym. Ale najbardziej to chciałbym zobaczyć Eurowizję na Cyprze. No normalnie młody Elvis. No to w takim klimacie ta piosenka nagrywana. Fajne, fajne.
I'm right where I belong. With you I'm not alone. I'm right where I belong. Թող քո հետ մտնեմ հիմա ես քո թրթող ափսեն ու կառավարեմ ես ղեկը նրա ու գնամ քո մոլորակ, ասա ինձ քո հասցեն ու ասա որ կա կյանք լուսնի վրա։ Չէ, ոչ մեկին չեմ ասի, չեմ ասի ոչինչ էլ մասին, որ պիտի թռնենք միասին լուսին։
Հիմա հիմա նա, նա իմ տեղը կիմանա, ու էլի անսպասելի կգա։
Zajebista, fajna rytmiczna, to jest chyba piosenka Elvisa, znaczy, znaczy bazowana na Elvisie.
Հենա, հենա, նա, հենց քաղաքը արթնանա, նա մի
To jest Elvis to taka... Nie wiem, jakie mam piosenki Elvis, bo znam taką piosenkę Elvisa, taką o miłości, a jak nie to bardziej albo Elvis, albo Justin Bieber. Albo nie wiem, Michael Jackson właśnie! Nie Justin Elvis, Michael Jackson! Jak Michael Jackson właśnie! Piosenkę do Michaela Jacksona albo Elvisa. Wygra jak Elvis młody, ale piosenka albo do Justina podobną, albo do Elvisa, albo do Michaela.
Վայրկյան անգամ հետանա։ Show me your planet, where imagination knows no limits. No need to fear
Ale takie ciuchy ma jak Elvis ma.
it. We can take over the moon and spin it. Keep it a secret, 'cause they won't believe even if they see it. No gravity can hold us down. We're dancing in the air.
Podoba mi się piosenka, podoba mi się!
With you, I'm not alone. I'm right where I belong. With you, I'm not alone. I'm right where I belong.
Ho, ho! Zarąbista, może nie taka e, z jajem jak w Hiszpanii, ale klimat podobny do Elvisa, znaczy wygląd do Elvisa, ale piosenka do Michaela albo do e, e, tego Justina to zarąbista, fere mi się podobało! <laughs> Czyż... <laughs> Jaką to ocenę? No, na dziś na dzień to jest za dobra, za, znaczy za, za mało, za, za mało. Ale takie no dziewięć i pół na dziesięć dam. Podobna do Ar- Ukrainy, w sensie, że takie rytmiczne, ale bardziej Elvisa, naprawdę dziewięć i pół na dziesięć. No to mamy tak, nasze topki, jak pamiętam, to było tak. E, moje topki były tak, na początku był, e, na początku był Hiszpania, potem była Ukraina, e, potem był, e, potem na pewno była też, e, no teraz jest Armenia. tysiąc dziewięć na dziesięć. Chyba, nie, pierwsza partia osiem, ósemkę. Niemcy ósemkę mieli. Cypr! Nie, Cypr ósemkę miał. Ale chyba Cypr potem jest, no. Ale kurde, fajny, naprawdę zarąbisty, bo to Elvis, dobra. No i takim elvisowskim i justinowskim akcentem kończymy cały ten projekt Junior Eurovision dwa tysiące dwadzieścia cztery. Czekam na kolejny projekt Junior Eurovision dwa tysiące dwadzieścia pięć za rok równy. Zobaczymy, kto wygra, bo to jest za dokładnie, to będzie za jakieś dwa tygodnie, trzy tygodnie. No dwa tygodnie i dwa dni. Zobaczymy, kto wygra. Ja na pewno głosował, więc widzimy się w kolejnym już normalnej teorii o Inside Out dwa. Trzymajcie się ciepło i siema.